Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie pod tytułem Masz wiadomość. Masz wiadomość. Jeden, dwa i trzy. Dokonaj proszę wyboru. Ok, no dobra. Trzy i dwa na boczek to jest jedyneczka. Wybór jedyneczek. Jaka wiadomość płynie do jedyneczki? Pokażcie karty. Wiadomość płynie taka, jeżeli jedyneczko, na ten moment jesteś w jakichś takich blokadach finansowych, masz wrażenie, że gdzieś Twoja praca jest niezauważalna, gdzieś Twój dar, talent nie jest doceniany, to to się zmieni. Obwieść to światu, pokaż to światu, pokaż się ludziom, wspomnij o sobie, w jakiś sposób zareklamuj się, że masz jakieś dary, talenty, że coś robisz, czymś się zajmujesz. Najprawdopodobniej są to dary i talenty związane z jasnowidzeniem, jasnosłyszeniem, jasnoczuciem, jakieś tutaj prace z energią, reiki, bioenergoterapia, czakroterapia i tak dalej. Wyjdź z tym do świata, daj jakiegoś posta, daj jakąś informację. Niech ta informacja obiegnie świat wokół Ciebie i będą do Ciebie przychodzić klienci. To jest taka, to takie pierwsze, co tutaj mi się rzuciło. Być może są to osoby ezoteryczne, uduchowione, które pracują z energią na co dzień, a potrzebują to usłyszeć. Pokaż się światu, daj jakąś informację i przyjdą do Ciebie wieści zwrotne. Cóż tutaj dalej? Jaka do Ciebie wiadomość płynie? Troszkę w siebie nie wierzysz. Troszeczkę tu jakieś kompleksy mi się pokazują. Takie trochę zakompleksienie i takie, powiedziałabym, zamykanie się w swoich emocjach. Czas najwyższy wyjść temu naprzeciw, popracować z poczuciem własnej wartości, stupnąć, tupnąć nogą i powiedzieć dosyć tego, jestem osobą silną, wartościową, wiem, czego od życia chcę i koniec. Do Ciebie idą jakieś zmiany. Zmiany w Twoim życiu są nieuniknione. Dla niektórych z Was to będą poważne zmiany, bo one są związane z wyprowadzką, wyjazdem, przeprowadzką, taką poważną zmianą. Ale dla większości z Was to są zmiany związane, zachodzące w głębi Ciebie. Zmiany w Tobie. Twoja emocjonalność, Twoje podejście do życia, Twoje nastawienie na życie. Tam będą zachodzić jakieś zmiany.
Za dużo myślisz, za dużo analizujesz. Dlaczego za dużo? Bo te wnioski wyciągasz takie trochę krytykujące siebie. Także tutaj, no, dobrze, że myślisz i analizujesz, dobrze, że nie żyjesz chwilą i nie jesteś taką osobą, wiesz, <laughs> fruwającą gdzieś w obłokach, ale <clears throat> te takie za głębokie też myślenie nie jest też do końca dobre, bo czym bardziej analizujesz, wyciągasz wnioski, rozdrapujesz stare rany, tym bardziej cierpisz. No właśnie. Co tutaj jeszcze chce być przekazane dla jedyneczki? Dla jedyneczki czas Ci ucieka, jedyneczko, ucieka Ci czas na jakichś takich myślach, marzeniach. Za dużo też konfliktów wewnętrznych, za dużo, no widzisz, za dużo bycia w tych mrokach ciemności, w tej przeszłości. Nie, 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 nie. Wyznacz sobie nowe cele, nowe ścieżki, nowy cykl przed Tobą, masz ogromną protekcję, wsparcie od sił wyższych i nowe początki przed Tobą. Idź naprzód, otwieraj się z kreatywnością, z pomysłowością, wchodź w to, co los Tobie szykuje, a nie pozwól na to, żeby czas zatrzymał się w miejscu. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Jaka wiadomość dla dwójeczki płynie? Wiadomość dla dwójeczki. <clears throat> Co chce być dla dwójeczki przekazane? Protekcja od sił wyższych się pokazuje. Pięknie, bardzo pięknie. <clears throat> Pokazały mi się tutaj, <clears throat> przepraszam, <clears throat> pokazały mi się tutaj osoby spirytualne, uduchowione, jakieś wiedźmy, tarocistki, wszystko, co jest związane z ezoteryką, z medium. I to tutaj chyba te wieści będą płynąć do takich osób, ale niekoniecznie, bo jeżeli interesujesz się tym, a na ten moment nie jest Ci z tym po drodze, to wiadomość dla Ciebie płynie, droga dwójeczko, zacznij interesować się duchowością, bo z duchowością powinno być Ci po drodze. Masz ogromną protekcję od sił wyższych, wszechświat Ciebie wspiera i tu warto byłoby wykorzystywać to ku dobrym celom. Jakim celom? Ku takim celom, żeby, żeby dzielić się tym. Dziel się swoją wiedzą, dziel się swoimi pomysłami, dziel się swoimi talentami z innymi. Ja też widzę, że jeżeli Ty potrzebujesz pomocy, wsparcia, jakiegoś promotora, kogoś, żeby Ciebie wypromował w czymś, w czym jesteś osobą dobrą, To mów o tym głośno, rozmawiaj, nie znikaj, nie zamykaj się w sobie, bo nikt się nie domyśli. Tu trzeba rozmawiać, tak? Ale przy tym wszystkim zachowuj balans, spokój, równowagę, żeby tutaj nic nie było na siłę. Karty Ci mówią, że dla Ciebie są rozmowy ważne, komunikacja, kontakt, rozmowy, nawiązywanie konwersacji z drugim człowiekiem, mówienie o swoich potrzebach, takie kreatywne podejście do życia, ale przy tym wszystkim zachowanie cierpliwości. Walka z wszelką konkurencją będzie stoczona pomyślnie, więc Ty będziesz to, gdzie zainwestujesz swój czas i energię, tam zyskasz bardzo mocno. Może odezwać się do Ciebie przez internet, przez telefon osoba, która dawno się do Ciebie nie odzywała i może prosić Ciebie o jakąś pomoc, o jakieś wsparcie w jakimś doradztwie. Mhm. Co tutaj jeszcze chce być przekazane? Właśnie, Ty masz być odkrywcą i Ty masz odkrywać to, co Ci intuicja mówi. Jesteś w takim momencie swojego życia, gdzie powinnaś, dwójeczko, wszystkie swoje plany, pragnienia, myśli, marzenia przekładać w stan rzeczywisty. Robić wszystko, żeby to się w końcu w Twoim życiu realizowało. Odkryj sens swojego życia, odkryj to, co chcesz robić, odkryj tą pasję i działaj w tym temacie, działaj. Podobnie było u jedyneczki. Widzisz, jakaś gościna, celebracja Ciebie czeka, świętowanie i będziesz osobą bardzo silną, bardzo silną. Gdzieś to pogubienie Ci jeszcze towarzyszy, pogubienie w miłości własnej. Czemu Ty tak bardzo mocno siebie nie, nie dowartościowywujesz? Dlaczego tej miłości własnej w Tobie nie ma? Popracuj nad tym. Ty masz być bardziej osobą radosną, uśmiechniętą, szczęśliwą, a nie osobą, która zakłada maskę, która coś udaje, ok? No, taki przekaz. Pozdrawiam. I trójeczka. Wiadomość dla tych osób, co wybrały kartę numer trzy. Jaka tu wiadomość płynie? Coś trzeba odciąć ze swojego życia. Trójeczko, o, tutaj dwie karty. Jesteś w, w jakimś momencie zawieszenia, miotasz się z myślami, prowadzisz dialog wewnętrzny, coś trzeba odciąć, trzeba podjąć decyzję. Może jesteś osobą, która dostała dwie propozycje pracy i która, może jesteś osobą, która się waha, co zrobić, czy wybrać opcję A, czy opcję B, czy zostać w starym miejscu, czy jednak przyjąć propozycję tej drugiej pracy. Czas najwyższy opowiedzieć się, bo ucieknie Ci super fajna szansa. Wchodzić w coś nowe. Ja to widzę, ja to czuję i do Ciebie wiadomość płynie. Jeżeli się wahasz, zastanawiasz, nie wahaj się, bierz to, co jest nowe, co jest świeże, bo tam będziesz się spełniać. Tam będziesz mieć lepsze finanse, tam będziesz mieć lepsze samopoczucie, lepszą jakość, lepszą, lepszy komfort życia. To poczucie bezpieczeństwa, to poczucie stabilizacji życiowej, finansowej będzie u Ciebie o kilka poziomów wyżej w momencie, kiedy podejmiesz decyzję i wybierzesz to, co jest dla Ciebie lepsze. Tak? Bo tutaj się właśnie mi tak pokazuje. Jesteś na jakimś etapie zmian, wiesz, że te zmiany są trochę nieuniknione, wiesz, że czas najwyższy już podjąć decyzję, powiedzieć, ale boisz się, za dużo jest w Tobie lęków i obaw i strachu. Kreujesz strach. Pamiętaj, jak myślisz, tak masz. Jak będziesz skupiać się na braku, na deficycie, na strachach, na obawach, na czarnowictwie, będziesz tego więcej przyciągać. Niestety żyjemy w takim świecie dziwnym, Matrixie i to tak właśnie działa i to tak funkcjonuje. I teraz tak, może do Ciebie się odezwać ktoś, kto się dawno nie odezwał. Tak, osoba, która gdzieś na jakiś czas się wyciszyła, nagle przypomni sobie o Tobie, o Twoim istnieniu i będzie próbować z Tobą nawiązać jakiś kontakt, komunikację. I to jest osoba, kobieta, tutaj się mi pokazuje, bardzo mocno kobieta, która tak jakby będzie w potrzebie, będzie szukała pomocy u Ciebie. Droga trójeczko, stoisz przed dylematami i nie obawiaj się swoich decyzji, one będą właściwe. Nabierz siły w sobie i odwagi do działania i po prostu no, no działaj, działaj. Jeżeli to się nawet wiąże z jakąś wyprowadzką, przeprowadzką, czy z finalizacją kupna transakcji mieszkania, czy zamiany, działaj. Nie pozwalaj, żeby tutaj energia zastoju górowała, bo, bo to nie jest okej, bo to nie jest fajnie, tak? Kieruj się swoją intuicją i, i widzisz, masz kartę. To, co manifestujesz, to do Ciebie będzie przychodzić. No, wyznaczaj sobie te cele, ścieżki. Nie siedź w tych mrokach, w tych czarnych wizjach, w tych czarnych scenariuszach. Czeka Cię jakaś celebracja, powody do świętowania, jakaś gościna, uroczystość, jakiś event. No i masz tutaj, no masz tutaj wsparcie odgórne od sił wyższych i, i też karty mi pokazują, że drugi człowiek może być dla Ciebie pomocny, przyjazny, przydatny, więc jeżeli nie potrafisz sam, sama podjąć decyzji, poproś kogoś o pomoc, o wsparcie w tym temacie, być może nawet swojego partnera czy partnerkę. Niektórzy z Was mogą wejść w coś nowego, w jakąś nową relację. Karty pokazują, ale żeby to, żeby to było takie stałe, konkretne, stabilne, to najpierw trzeba popracować ze swoją emocjonalnością, bo troszeczkę możesz być osobą pogubioną w tych emocjach, uczuciach, w miłości. W miłości własnej. Jak nie ma tej miłości własnej, a szukasz miłości na zewnątrz, bo ty się nie kochasz, nie akceptujesz, no i czekasz, że ktoś to zrobi za ciebie, no to zawsze będziesz szukać, zawsze będziesz tą osobą odtrącaną i poszukiwaczem. Widzisz, ale idzie do ciebie zakochanie, albo zakochanie w samym sobie i to nie jest żaden egoizm. Nie, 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 to kiedyś tak uczono, teraz to jest całkiem normalna sprawa, uwierz mi. Albo tu będzie faktycznie coś na rzeczy, na nowo się tak jakby zakochasz. No dobrze, moi drodzy, więc motywuj się do działania i ruszaj naprzód, bo przed Tobą nowe szanse, nowe możliwości, zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.